Dzień dobry pani dyrektor.
Dzień dobry, witam.
Dzisiaj porozmawiamy o Was, o Waszym ośrodku, Gminnym Ośrodku Pomocy Społecznej na terenie gminy Puck. Dzisiaj również Wasze święto.
Tak, dzisiaj jest Dzień Pracownika Socjalnego. Raz w roku to święto, które zostało ustanowione w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku. Mało kto pamięta o tym święcie, a szkoda, bo jeżeli coś się dzieje na terenie miasta czy wsi niedobrego, to media się bardzo interesują tymi sprawami, a ten jeden dzień, kiedy jest święto pracownika socjalnego, dzisiaj rano jadąc do pracy słuchałyśmy w mediach, yy, czy są jakieś informacje, to tylko była wszędzie wzmianka, że jest Dzień Życzliwości. Nikt nie pamiętał o Dniu Pracownika Socjalnego.
No, no właśnie, powiedzmy naszym telewidzom na temat działania Waszej struktury, od kiedy ona powstała, jak, jak cała struktura działa tego urzędu.
Gminny Ośrodek Pomocy Społecznej w Pucku powstał w wyniku podziału Miejsko-Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej. Powstał w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku. Od tego roku funkcjonujemy. Na początku y, pracowałyśmy, bo to były same panie, y, w trzyosobowym składzie, w jednym pomieszczeniu biurowym. Stopniowo się rozrastaliśmy, coraz więcej pomieszczeń dostawaliśmy, y, aż w pewnym momencie okazało się, że się nie mieścimy y, i gmina zakupiła dla nas odrębny budynek, w którym teraz funkcjonujemy. W dwa tysiące piętnastym roku został zakupiony. No i już w tej chwili mamy problem, żeby się pomieścić, bo zadań cały czas przybywa. Bo główna praca pracowników to jest praca z ludźmi i mnóstwo różnych zadań, które realizują pracownicy w terenie i tutaj w ośrodku. Nie tylko co się wydaje, że, że jest realizowane, ale bardzo dużo innych, o których się nie mówi na co dzień.
No właśnie, porozmawiajmy o tych pracownikach socjalnych, bo ich praca głównie opiera się w terenie, muszą działać w terenie, pracować, gmina duża, dużo też również zadań. Ilu jest takich pracowników? Jak na co dzień wygląda taka praca?
W terenie mamy w tej chwili siedmiu pracowników socjalnych, a ogółem zatrudniamy w ośrodku dwudziestu pięciu. dwadzieścia pięć osób zatrudnionych w formie umowy zlecenia na stałych etatach, a dodatkowo jeszcze sześć osób na umowy zlecenia. Pracownicy w terenie no to są typowo wykwalifikowani pracownicy do tej pracy z ludźmi i to jest taki pierwszy front pracy, że wchodzą do rodzin nie tylko w celu udzielenia pomocy na wniosek, ale też inne gminy nam zgłaszają tak zwaną alimentację, gdzie trzeba przeprowadzić, żeby łożyli na swoje rodziny zamieszkałe na terenie Polski. Przeprowadzamy wywiady dla P C P R-u, dla sądu, dla innych jednostek. Przeprowadzamy postępowanie w przypadku kierowania do domów pomocy społecznej, to też z członkami wszystkimi rodzin. Jest dużo pracy. Szpitale nam zgłaszają, jeżeli jest klient nieubezpieczony z Narodowego Funduszu Zdrowia. Też docieramy do tych rodzin, sprawdzamy, czy się kwalifikuje do tego, żeby wydać decyzję na bezpłatne leczenie. Kiedy jest też zaniedbanie opiekuńczo-wychowawcze, też pracownik socjalny do tych rodzin dociera i sprawdza, czy trzeba przyznać asystenta rodziny, żeby wesprzeć rodzinę w jej problemach. No jest gro różnych innych zadań, które też trzeba wykonać. No, duże zadanie jest też w związku z ustawą o przeciwdziałaniu przemocy, gdzie prowadzimy niebieskie karty razem z innymi przedstawicielami różnych instytucji, ale później też w terenie pracownik socjalny odwiedza te rodziny, sprawdza, co się dzieje. Też są spotkania grup roboczych, gdzie przedstawiciele różnych instytucji wraz z pracownikiem socjalnym spotykają się, omawiają, jakie są postępy, co się dzieje i prowadzi się pracę z rodziną w ramach tych grup.
Ile taki pracownik ma przydzielonych klientów?
Pracownik socjalny nie ma jak gdyby minimalnej ilości, ale nie może przekroczyć pięćdziesiąt środowisk rodzinnych, gdzie jest prowadzona praca socjalna. I to utrzymujemy, tą normę.
Mhm. Wszystkie te zadania, ważne zadania, o których Pani powiedziała, na to również musi się złożyć budżet w gminie, żeby to, to działało, no bo trzeba to wszystko poprowadzić. Jak to się przedstawia właśnie w GOPS-ie?
No, budżet jest coraz większy i no, stanowi pokaźną kwotę w budżecie gminy. Na chwilę obecną budżet nasz przedstawia się na około czterdzieści pięć milionów złotych. W tym budżecie środki własne to około trzech milionów, reszta to środki rządowe. No, główna taka kwota w tym to jest świadcze-, świadczenia pięćset plus, to jest około trzydzieści milionów, dwanaście milionów świadczenia rodzinne. No ale ze środków własnych, gdzie zadania początkowo było re-, były realizowane przez administrację rządową, a które stopniowo przekazywano gminie, to jest pobyt w domach pomocy społecznej. W tej chwili wydajemy na to około osiemset tysięcy w roku. Kolejne zadanie, które nam zostało przekazane, to też partycypowanie w, w pobycie dzieci w pieczy zastępczej. Na to idzie około dwieście pięćdziesiąt tysięcy w roku. No i e, schroniska dla bezdomnych już w tej chwili wydajemy około sto pięćdziesiąt tysięcy rocznie na pobyt naszych osób bezdomnych z terenu gminy.
Właśnie ta bezdomność, jednak ona występuje również na terenie gminy Puck, bo zawsze mi wydawało się jednak, że na terenie gminy Puck nie ma osób bezdomnych, jest ich bardzo mało, porównując w dużych miastach, gdzie nawet możemy to zaobserwować. U nas chyba w, na terenie naszych miejscowości jest chyba troszeczkę inaczej, czy nie? Jak to wygląda?
Bezdomność występuje, bo nie ma chyba takiej gminy, żeby nie występowała. Niektórzy może się bronią przed tym i udają, że jej nie ma, ale za, zamieszkiwanie osób w warunkach, w których nie powinny zamieszkiwać, no to jest już bezdomność. I w takim momencie, kiedy już ta osoba nie może przebywać w swoim środowisku ze względu na stan techniczny, no to kierujemy do schronisk dla bezdomnych. Podpisujemy umowy z podmiotami na terenie Trójmiasta, które są wyłaniane w ramach konkursu ofert i, i tam kierujemy.
Co sprawia pracownikom socjalnym najwięcej trudności w pracy?
No, problemy są różne. Na pewno występuje agresja wśród klientów. To, to jest jeden z takich problemów. Nie jest to na co dzień, ale zdarza się. Wynika to z poirytowania niektórych osób, nie, nie otrzymują tego, czego oczekują i różnie reagują. Pomimo tego, że pracownik socjalny jest przygotowany na, na taki odbiór, są to wykwalifikowani pracownicy, powinni sobie umieć radzić w tych sytuacjach, ale czasami jest to trudne. Przenosi się to na życie prywatne tych osób, bo człowiek jest tylko człowiekiem. Jest problem też z odbieraniem dzieci z rodzin biologicznych. Jest to bardzo duże przeżycie dla pracownika. Takie sytuacje się przeżywa. Odbiera się dzieci tylko w takiej sytuacji, gdzie naprawdę one nie mogą już pozostać w tym środowisku. Jest to dla nich potrzebne ze względu na, na ich zdrowie i życie. Tylko w tych sytuacjach się odbiera, ale jest to bardzo trudne, bo to jest ich środowisko biologiczne i tylko takie znają. Co jeszcze z takich trudnych rzeczy? No zapewne praca z bezdomnymi, bo to jest trud-, trudna grupa klientów, nie chcą współpracować, czasami nie chcą pojechać do schroniska. Mieliśmy klienta, który wiele lat mieszkał w lesie. To my przeżywałyśmy, my się denerwowałyśmy, że on nigdzie nie chce iść, ale wbrew jego woli też go stamtąd nie można było zabrać. Dopiero jak odmroził stopy, dopiero wówczas się zgodził i teraz już któryś rok przebywa w tym schronisku. Oczywiście w schronisku dla, dla osób z usługami opiekuńczymi, bo takiej pomocy wymaga. Pracownicy socjalni są też narażeni na to, że w środowisku zetkną się z gruźlicą, z nosicielami H I V, z różnymi chorobami zakaźnymi. Muszą być na to przygotowani, że muszą być bardzo ostrożni, bo wchodząc do środowiska nie wiemy, co zastaniemy w tym środowisku.
Środki unijne również są dla Waszych klientów. Jakiś czas temu realizowaliście na terenie gminy Puck duży projekt z wykluczeniem cyfrowym, a teraz również przystępujecie do kolejnego projektu, który będzie również pomagał Waszym klientom.
Tak, no, z projektami mieliśmy już styczność wcześniej. W latach dwa tysiące ósmym do dwa tysiące trzynastego realizowaliśmy my nasz projekt systemowy Podejmuję nowe wyzwania, idę do pracy. Bardzo ciekawe, bardzo dużo osób skorzystało z różnych form pomocy w ramach projektu. Wykluczenie e-szansa, wykluczenie cyfrowe dla mieszkańców gminy Puck to był projekt realizowany przez gminę, w którym my też pomagaliśmy w realizacji tego projektu. W tej chwili od stycznia ruszają dwa kolejne projekty, które gmina będzie realizowała. My będziemy wykonawcami te, tych projektów. Jest to aktywizacja jeden zawodowa, a drugi społeczno-zawodowa. Są to projekty Czas zacząć działać i Wykwalifikowani gotowi do pracy.
Gmina dużo mówi o osobach starszych, bo to taki, można powiedzieć, teraz trend, który się pojawił. Pomoc osobom starszym. Coś robicie w tym kierunku, planujecie coś robić? Na pewno robicie, ale coś może Pani by nam już zdradziła, chciałaby nam Pani coś powiedzieć na ten temat?
No w tej chwili nie chciałabym więcej mówić, bo są plany, ale zaczekamy i zobaczymy, co się z tego rozwinie, ale tak w kierunku osób starszych trzeba jak najwięcej działań kierować i o tym pamiętamy i, i przymierzamy się do dalszych działań.
Czego możemy Wam życzyć w tym Waszym dzisiaj dniu, na kolejne, na, na kolejny może rok, lata?
Uch, życzeń byłoby dużo. Pierwszy ukłon do ustawodawcy. Te nasze przepisy były jednak takie bardziej jednolite, żeby nie dopuszczało do tego, że można w różny sposób interpretować. Różne gminy interpretują w różny sposób, klienci są zirytowani. My wysyłamy często zapytanie, zapytania do Ministerstwa Rodziny, Pracy i Polityki Społecznej o interpretację, bo nie są to przepisy czytelne, zwłaszcza jeżeli chodzi o świadczenia rodzinne, świadczenia wychowawcze. Też umieszczanie odpłatność za domy pomocy społecznej, no też spory o właściwość miejscową między gminami, bo nasza ustawa nie jest taka czytelna, ale musimy ustalać za pomocą kolegium w Gdańsku, S K O, która gmina jest właściwa do rozpatrzenia danego wniosku. No a, a tak na co dzień może bardziej wyrozumiałości, bo my chętnie chciałybyśmy nieść pomoc, dawać wszystkim tego, co oczekują. Byłaby to praca bardzo przyjemna, bo tylko byśmy widziały od naszych klientów zadowolenie, że otrzymali to, czego sobie życzą. No ale niestety my mamy ustawy, mamy przepisy i z, z tego wynika niesienie tej pomocy. Jesteśmy ograniczeni często przepisami. Czasami rzeczywiście chciałybyśmy dać więcej, bo widzimy, że byłaby taka potrzeba, ale przepisy na to nie pozwalają.
Tego Wam życzymy i dziękuję za rozmowę.
Dziękuję również.